Chcesz zobaczyć swój pokój, koniczynku?
Nie dogonisz mnie!
O, można pojeździć na desce!
Dzieci, zostawiłem narzędzia w starym domu. Ciocia i ja pójdziemy po nie.
Przyniosę coś do jedzenia. Urządzimy sobie piknik.
Tylko nie na bałagancie.
Nie martw się, tato! Będziemy grzeczni, obiecuję!
Co wy na to, żebyśmy pomalowali kuchnię? Nie, tata prosił, żebyśmy nie bałaganili.
To co będziemy robili?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Sąsiedzi nie są zbyt uprzejmi.
Co za powitanie.
Schowali się na pięterku.
A kuku, przegraliście!
A kuku, przegraliście! <laughs> Ale macie miny! Teraz nasza kolej się chować. Ale jeśli byliście tutaj, to kto jest na pięterku?
No, to pewnie stokrotek.
Patrzcie, co znalazłem! Marchewki!
O, a nie mówiłem? Tu jest duch. Uciekajmy stąd.
Nie jestem samolubem, każdy dostanie marchewkę!
Może sprawdzimy, co to?
Ej, a wy dokąd? Stójcie! Poczekajcie na mnie!
Cicho.
Ojej! Patrzcie, ile tu pięknych rzeczy!
Broń się, tchórzu! Stań do walki! Wracaj na swoją łajbę, ty podstępny piracie!
Kto śmie zakłócać mój spokój?
E? Co tu się stało?
Odejdźcie stąd, intruzi!
Proszę, macie swojego ducha. To tylko sroka.
To ptaszysko bardzo wygodnie się tu urządziło i nie w smak mu było towarzystwo naszej rodziny.
No i co, koniczynku? Ciągle wierzysz w duchy?
Chodźcie, pogromcy duchów, mamy dużo pracy.
Troszeczkę farby tam i tu. Kolory ścian tak jak ze snu. A tempo, że aż braknie tchu. W naszych łapkach praca wre. Każdy co ma robić wie. Każdy się do pracy rwie. Bo remontu przyszedł dzień. Inne sprawy poszły w cień. Pomoc niesie nawet leń. Gdy remontu przyszedł dzień. Kto przeprowadzki urok zna, ten pewnie ze mną zgodzi się. Ta praca wielki urok ma! W naszych łapkach praca wre. Każdy co ma robić wie, by zapakować rzeczy swe. Przeprowadzki nadszedł dzień, inne sprawy poszły w cień. Dziś pracuje nawet leń, bo to przeprowadzki dzień. W naszych łapkach praca wre. Każdy co ma robić wie, każdy pomóc dzisiaj chce i wspaniale bawi się. To wielki nasz dzień!
Jeśli im się wydaje, że się przeprowadzę, to bardzo się mylą. Muszę coś wymyślić. A. Nie, nie do tej skrzyni. Pakowałem do niej moje książki i plakaty.
Pośpieszmy się, bratku. Zostało jeszcze mnóstwo rzeczy do załadowania.
Nie śpicie już, dzieci?
Jasne, że nie. Mamy mnóstwo pracy.
Nie stłucz imbryczka, bławatku.
Słuchaj, koniczynku, nie widziałeś mojego młotka? Gdzieś mi się zapodział.
Eee, nie, tato.
No trudno. Może już go spakowałem?
Ojej, jakie to ciężkie!
Spokojnie, pomożemy.
Tak, nie ma sprawy.
O!
Świetnie. Możemy ruszać?
Tak!
No to w drogę!
Szybciej, koniczynku, nie ociągaj się.
To do mojego pokoju. Tędy.
Możesz mi pomóc, Różyczko?
Czy są tu jakieś głodne króliczki?
O, tak się zmęczyłam, że nie mam siły jeść.
A ja umieram z głodu.